Cześć widzowie, witajcie na kanale Strefy Typów. Zanim przejdziemy do kuponów, prośba do Was, abyście zostawili jakiś ślad po sobie. Łapy w górę, subskrypcje mile widziane, bo takie gesty pomagają naprawdę nam się rozwijać. A dla nowych graczy przygotowaliśmy coś specjalnego. Wszystkie kupony grane są w BetClicku, który to właśnie wychodzi z promocją powitalną właśnie dla nowych graczy. Jeżeli nie macie tam konta, a założycie go z linku, który jest podpięty w komentarzu pod tym filmem i przy rejestracji podacie kod promocyjny STREFA, to pierwszy kupon możecie zagrać maksymalnie za dwieście dwadzieścia osiem złotych. Jeżeli kupon wejdzie, oczywiście wszystkie pieniądze są wasze. Jeżeli jakimś cudem nie wejdzie, wraca do was kasa, minus podatek oczywiście. W tej promocji ważne jest to, aby zwróconą sumę postawić raz jeszcze na kupon z minimalnym kursem dwa czternaście. No i standardowo konkurs o dwadzieścia pięć złotych. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza, komentarze bez loginu dodawane lub edytowane po godzinie rozpoczęcia meczu odpadają z konkursu. Ze spraw organizacyjnych to wszystko. Przejdźmy zatem do kuponów podesłanych przez naszych graczy. Miłego oglądania. Pierwszy kupon otrzymaliśmy od Miłosza, który obstawia, że w emocjonującym meczu pomiędzy Bułgarią a Serbią to ekipa gości sięgnie po zwycięstwo, zdobywając cenne trzy punkty. Natomiast w drugim spotkaniu, gdzie Bośnia i Hercegowina zmierzy się z Luksemburgiem, nasz kolega przewiduje, że zobaczymy co najmniej osiem rzutów rożnych, a całe widowisko zakończy się triumfem reprezentacji Bośni i Hercegowiny. Warto zauważyć, że Serbia jest aktualnym liderem tej grupy, podczas gdy Bułgaria doświadczyła dwóch kolejnych porażek, nie potrafiąc nawet wpisać się na listę strzelców. Niestety stracili również najwięcej bramek w tej grupie, jak do tej pory. Natomiast Serbia zachowała nienaruszoną swoją bramkę i jest ona na pewno tutaj stawiana w roli faworyta. A jeśli chodzi o drużyny Bośni i Hercegowiny oraz Luksemburga, to ci ostatni są obecnie wyżej w tabeli, posiadając jeden punkt przewagi, ale w ostatnim starciu, w ostatnim starciu Luksemburg zremisował zero zero ze Słowacją, jednak Bośnia z imponującą grą pokonała trzy zero Islandię, która z pewnością jest lepszym przeciwnikiem pod względem jakości niż Luksemburg. Stawka tego kuponu wynosi trzysta szesnaście złotych, możliwa wygrana sięga aż tysiąc trzydzieści, niecałe tysiąc trzydzieści złotych przy ogólnym kursie trzy szesnaście. Mamy przed sobą drugi kupon, który otrzymaliśmy od Szymona. Podobnie jak poprzedni, skupia się on na dwóch meczach eliminacji do Mistrzostw Europy. Pierwsze starcie to Wyspy Owcze kontra Albania, a Szymon obstawia czyste zwycięstwo drużyny albańskiej. Natomiast w drugim meczu otrzymaliśmy od kolegi kombinację na pojedynek Mołdawia-Polska. Typy wskazują na co najmniej dziewięć kornerów, a polskiej drużynie uda się ostatecznie zwyciężyć na mołdawskiej ziemi, oczywiście zdaniem Szymona. Na papierze drużyna albańska wydaje się być mocniejsza od dzisiejszych rywali, Więc nie powinno być żadnych niespodzianek. Kurs jeden sześćdziesiąt na tę opcję przemawia jasno. Jeśli chodzi o naszych graczy, zwycięstwo w meczu z Niemcami powinno być doskonałym motywatorem do pewnego pokonania Mołdawii. Podsumowując, łączny kurs dla tego dubla wynosi trzy trzydzieści osiem, stawka wynosi dokładnie trzysta pięćdziesiąt złotych, a możliwa wygrana to niecałe tysiąc pięćdziesiąt złotych. Kupon numer trzy otrzymaliśmy od Rafała, który dotyczy tylko jednego meczu, a mianowicie Mołdawia-Polska. Rafał obstawia, że w pierwszej połowie tego meczu padną przynajmniej dwie bramki. Bez wątpienia wszyscy zdajemy sobie sprawę, że Polacy są zdecydowanym faworytem do zwycięstwa, ale jednak patrząc na występy Mołdawii przeciwko Czechom i Wyspom Owczym, to udało im się zremisować, grając na własnym stadionie. Właśnie musimy wziąć to pod uwagę. Oczywiście Rafał, podobnie jak wszyscy, liczy na to, że tylko nasi reprezentanci będą zdobywać bramki, jednak jeśli w pierwszej połowie zobaczymy dwa gole lub więcej, zarówno ze strony polskiej, mołdawskiej, to naszego gracza to zadowoli. Rafał zainwestował w ten pojedynczy zakład całe pół tysiąca, kurs ogólny na over bramek wynosi dwa czterdzieści cztery, a najważniejsza potencjalna wygrana to dokładne tysiąc siedemdziesiąt trzy złote i sześćdziesiąt groszy.
To tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o naszej promocji, kod strefa. Wpadajcie na Fejsa, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.